Jak sobie poszukamy w badaniach, to są takie badania pokazujące skalę skomplikowania zawodu i wiedzy potrzebnej do wykonywania tego zawodu. I z jednej strony są zawody bardzo proste, takie typu, nie wiem, jesteś na linii i przekładasz coś z punktu A do punktu B. Z drugiej strony są zawody bardzo skomplikowane, gdzie potrzebujesz bardzo dużo wiedzy, długo się uczyć, typu lekarz, typu księgowa i tak dalej.
Tak.
A w środku skali gdzieś tu jest na przykład technik po zawodówie albo czy czymś takim, nie? Po jakiejś zawodówce samochodowej, jakiejkolwiek innej. Czymś, co jak ja byłem młodszy, było naznaczone pewnym pejoratywnym znaczeniem. Ludzie, którzy tam szli, tak, byli trochę słabsi w nauce, trochę i tak dalej.
Taka stygma, tak? Na zasadzie, a tak, tak, tak.
I ci ludzie są najtrudniejsi do zastąpienia, bo zewnętrzne części skali będą zastępowane pierwsze. Tu działamy my, tu działają firmy zajmujące się low-codem, a ci ludzie najdłużej będą mogli pracować. A ci zaraz tą pracę będą musieli pomału.